Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest kolejny specjalny odcinek programu Ja katolik na kanale PCh24TV. Kilka dni temu mieli Państwo okazję wysłuchać mojego wywiadu z jego ekscelencją biskupem Atanasiusem Schneiderem, a dzisiaj miałem wielki zaszczyt porozmawiać z jego eminencją, księdzem kardynałem Gerhardem Ludwikiem Müllerem, byłym prefektem Kongregacji Nauki Wiary. To duże wydarzenie dla naszego portalu. Mam nadzieję, że również i Państwu przypadnie ono do gustu. Księże kardynale, bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia na łamy naszej telewizji Polonia Christiana TV. Chciałbym odnieść się w pierwszych słowach do księdza kardynała wywiadu sprzed kilku tygodni udzielonego stacji EWTN, w którym ksiądz kardynał powiedział, że synod o synodalności jest elementem próby wrogiego przejęcia Kościoła. Chciałem zapytać, kto próbuje i dlaczego przejąć Kościół katolicki?
Ja, diese Synode über die Synodalität ist ja etwas eigenartig.
Ten synod i synodalność są czymś specyficznym.
Synodalität ist allenfalls ein Prinzip. Wie kann man lange über ein Prinzip reden?
Synodalność jest tutaj jako zasada.
Man handelt aus Prinzipien, denkt aus Prinzipien, aber das Prinzip selber zum großen Gegenstand einer kirchlichen Diskussion zu machen, ist schon etwas seltsam.
Jak długo można rozmawiać o zasadzie? Można działać na podstawie zasad, myśleć na gruncie zasad. Jednak czynienie z zasady przedmiotu kościelnej dyskusji jest dosyć rzadkie.
Aber es geht eigentlich darum, dass Priester, Bischöfe, Laien zusammenarbeiten für die Kirche in der Welt von heute.
Chodzi o to, by biskupi, księża i świeccy pracowali razem dla Kościoła w dzisiejszym świecie.
Wenn man sich das ansieht, was dann inhaltlich gesagt und gefordert wird, dass der
Gdy się spojrzy, co tu się mówi co do treści, jakie są oczekiwania, czego dotyczy synod, droga synodalna w Niemczech,
synodale Weg aus Deutschland oder dieses Arbeitsdokument sich anschaut für die kommende Bischofssynode, dann hat man schon den Eindruck, dass es hier gar nicht um die Vermittlung geht der Lehre der Kirche, der Offenbarung, sondern das ist sozusagen ein Wunschkatalog von Leuten, die eigentlich wenig vom christlichen, katholischen Glauben verstehen.
albo dokument roboczy dla nadchodzącego synodu biskupów, to ma się wrażenie, że nie chodzi tu o przekazywanie nauczania Kościoła i objawienia, ale o to, by tak rzec, katalog życzeń ludzi, którzy tak naprawdę niewiele rozumieją z chrześcijańskiej, katolickiej wiary.
Die meinen, die Kirche, das ist irgendwie wie so eine internationale Handelskette.
To ludzie, którzy uważają, że Kościół jest jakby międzynarodową siecią handlową i trzeba się zwrócić do klienta w kierunku jego życzeń.
Und dann muss man sozusagen sich nach den Kunden richten, die Wünsche der Kunden. Man sagt dann immer, ja, wir hören aufeinander.
Dlatego mówi się ciągle, tak, my słuchamy siebie nawzajem.
Der Glaube entsteht durch das Hören auf das Wort Gottes.
Wiara powstaje poprzez wsłuchiwanie się w Słowo Boże, z ukierunkowania się na Jezusa Chrystusa, z naśladownictwa Jezusa Chrystusa.
Der Glaube kommt vom Hören des Wortes Gottes, sich orientieren an Jesus Christus, die Nachfolge Jesu Christi. Das ist das Entscheidende. Und die Konversion, die Änderung unseres Lebens.
To jest decydujące. Nawrócenie i zmiana naszego życia.
Jesus sagt, das Reich Gottes ist nah, bekehrt euch, tut Buße und glaubt an das Evangelium.
Jezus mówi, Królestwo Boże jest blisko.
Das ist der Weg der Kirche von heute.
Nawróćcie się, pokutujcie i uwierzcie w Ewangelię.
Und Würde empfehlen, dass man sich orientiert am Zweiten Vatikanischen Konzil, Gaudium et Spes, die Kirche in der Welt von heute.
To jest droga dzisiejszego Kościoła i poleciłbym, aby zwrócić uwagę na Gaudium et Spes II Soboru Watykańskiego, mówiące o tym, czym jest Kościół w świecie współczesnym.
Was ist die Kirche? Und mit Lumen Gentium müssen wir sagen, die Kirche ist in Christus das Sakrament für das Heil der Welt, dass die Menschen zu Christus kommen und durch Christus zu Gott, dem Vater, zum ewigen Leben gelangen.
Za Lumen Gentium musimy powiedzieć, że Kościół jest w Chrystusie sakramentem zbawienia świata, że ludzie przychodzą do Chrystusa i poprzez Chrystusa dążą do Boga Ojca i do wiecznego zbawienia.
Das ist der Weg der Kirche. Und feindliche Übernahme, das ist ja ein
To jest droga Kościoła. Wrogie przejęcie to jest pojęcie z życia ekonomicznego.
Wort aus dem ökonomischen Leben, wenn sozusagen die äußere Hülle einer Firma bleibt, aber der Inhalt, das Produkt total geändert wird, dann spricht man von einer feindlichen Übernahme.
Pozostaje zewnętrzna powłoka jakiejś firmy, ale treść czy też produkt zostają całkowicie zmienione. To się określa wrogim przejęciem.
Und das darf in der Kirche nicht sein.
Tak nie może być w przypadku Kościoła.
Es wurde schon manchmal versucht, die großen Häresien, die Arianer, die Donatisten, bis hin zu den Auseinandersetzungen mit den Lutheranern, Calvinisten.
Już tego kiedyś próbowano. Wielkie herezje, Arianie, donatyści, aż do sporów z luteranami, kalwinistami.
Die wollten ja auch die Kirche, die wollten keine andere Kirche schaffen, sondern die bestehende Kirche benutzen, aber um ein anderes Verständnis des Evangeliums hereinzubringen und wollten sozusagen eine Revolution durchführen der Kirche.
Oni nie chcieli tworzyć nowego Kościoła, ale wykorzystać istniejący, jednak z innym rozumieniem Ewangelii. Chcieli przeprowadzić pewną rewolucję, ale to nie było możliwe, bo Chrystus raz na zawsze zbudował Kościół na fundamencie, którym jest On sam, oraz na skale Piotrowej i na biskupach w sukcesji apostolskiej.
Aber das ist ja nicht möglich, weil Christus ein für allemal die Kirche gebaut hat, auf das Fundament, das er selber ist, aber auf den Felsen Petrus und die Bischöfe in der apostolischen Sukzession.
Wspomniał ksiądz kardynał m.in. o herezji luteranizmu. Można mi odnieść wrażenie, że w dzisiejszym Kościele wśród wielu hierarchów, szczególnie tych pochodzących, tak jak ksiądz kardynał, z Niemiec, luteranizm nie jest dzisiaj oceniany jako herezja, ale jako pewna droga, jako pewna nadzieja dla Kościoła. Tu w Polsce przeciętny katolik, kiedy słyszy o tym, co się dzieje podczas niemieckiej drogi synodalnej, przeciera oczy ze zdumienia. Nie jest w stanie w to uwierzyć. Wiem, że w dwóch słowach się nie da, ale mimo wszystko, czy byłby ksiądz kardynał w stanie powiedzieć, jak doszło do tego, że w kościele w Niemczech te wszystkie herezje i pomysły wołające wręcz o pomstę do nieba znalazły się na ustach najwyższych hierarchów?
Ja, historisch gesehen, vor 500 Jahren ist auch der Protestantismus aus der katholischen Kirche entstanden.
Patrząc historycznie, protestantyzm wyszedł 500 lat temu z Kościoła katolickiego.
Luther war ein katholischer Priester, Mönch, Theologieprofessor und hat auf einmal eine andere Sichtweise gewonnen für das Evangelium und das Verständnis des Glaubens und der guten Werke und der Sakramente und die Verfassung der Kirche, die hierarchisch-sakramentale Verfassung der Kirche.
Luter był katolickim księdzem, profesorem teologii i miał inne zapatrywanie na Ewangelię, rozumienie wiary, dobre uczynki, sakramenty oraz na sakramentalną konstrukcję Kościoła.
Und dann viele sind ihm gefolgt. Das waren alles Katholiken.
Wielu za nim poszło, ale wszyscy oni byli przecież katolikami.
Ne? Und die Gründe damals waren eben dass wir schlechte Bischöfe gehabt haben.
Jedną z przyczyn tego było to, że mieliśmy złych biskupów.
Die Söhne der Adligen, die haben sich nicht interessiert <clears throat> für die Seelsorge, für die Verkündigung, hatten keine theologische Ausbildung.
Synowie szlachty nie zawsze interesowali się duszpasterstwem i przepowiadaniem.
Und auch der einfache Klerus war oft nicht genug gebildet und nur an den Pfründen interessiert.
Nie mieli wykształcenia teologicznego, a proste duchowieństwo nie było często wystarczająco wykształcone i interesowało się tylko własnymi sprawami.
Und vielleicht haben wir auch heute so etwas Ähnliches. Bischöfe, die mehr danach schauen, was sagen die Medien und nicht den Mut haben, den katholischen Glauben zu vertreten.
Być może dzisiaj jest nieco podobnie. Biskupi patrzą raczej na to, co mówią media i nie mają odwagi reprezentować wiary katolickiej.
Auch dann, wenn man dafür beschimpft oder belächelt wird oder als konservativ und rückständig
Również dlatego, że jest się za to obrażanym, wyśmiewanym albo określanym jako konserwatywny czy wsteczny.
diffamiert wird. Und dann geht man lieber den einfachen Weg.
Dlatego chętniej idzie się łatwą drogą.
<clears throat> Das ist eben das Problem, das es heute eben auch besonders in Deutschland gibt.
Ten problem jest dzisiaj szczególnie silny w Niemczech.
Normalerweise geht man davon aus, ein katholischer Bischof vertritt auch die katholische Glaubenslehre.
Zwykle zakłada się, że katolicki biskup przedstawia katolickie nauczanie.
Diese Bischöfe, die vom katholischen Glauben abweichen in Deutschland, sagen natürlich, wir entwickeln das nur weiter und machen das zeitgemäß, aber von diesem
Ci biskupi, którzy odchodzą od katolickiej wiary w Niemczech, mówią oczywiście, że po prostu rozwijamy to nauczanie i robimy to w zgodzie z wymogami czasu.
Betrug kann man nicht hereinfallen.
Nie można się dać temu zwieść.
Andere Leute können auch denken und das Gegenteil kann nicht eine Weiterentwicklung sein.
Inni ludzie też potrafią myśleć. Przeciwieństwo nie może być dalszym rozwojem.
Wenn ich sage, der dreifaltige Gott, im dreifaltigen Gott gibt es 4 Personen, das ist keine Weiterentwicklung der Dreifaltigkeitslehre im theologischen Sinn, sondern das ist das Gegenteil.
Jeżeli ja mówię, że trójjedyny Bóg jest w czterech osobach, to nie jest to dalszy rozwój nauki o Trójcy, ale zaprzeczenie.
Und wenn ich sage, eine Ehe kann auch aus 2 Männern bestehen, ist das nicht eine Vertiefung der Ehelehre, sondern die Ehe besteht aus Mann und Frau.
Jeżeli mówię, że małżeństwo może składać się z dwóch mężczyzn, to nie jest to pogłębienie nauczania o małżeństwie, bo małżeństwo składa się z mężczyzny i kobiety.
Das ist in der Schöpfungsordnung, der Gnadenordnung ganz klar ausgesprochen.
Taki jest porządek stworzenia, porządek łaski.
Und die Entscheidung der Kirche, dass nur Männer das Priesteramt haben empfangen können, ist nicht das Ergebnis einer gesellschaftlichen Entwicklung, sondern ergibt sich aus der Natur des Weihesakramentes und darüber hat allein die Kirche zu befinden und nicht der gesellschaftliche Konsens.
Jest to zupełnie jasne. Decyzja Kościoła, że to mężczyźni mogą przyjmować kapłaństwo, nie jest efektem rozwoju społecznego, ale wynika z natury sakramentu święceń i o tym rozstrzyga wyłącznie Kościół, a nie konsensus społeczny.
Und deshalb ist jetzt auch bei dem Ad-Limina-Besuch in Rom ja auch von Kardinal Ladaria und Ouellet und auch Koch, die sind ja alle erstens vom Amt her zuständig, aber auch
Dlatego właśnie podczas wizyty ad limina w Rzymie kardynałowie Ladaria, Ouellet i Koch, którzy nie tylko ponoszą odpowiedzialność z urzędu, jako prefekci, ale są też bardzo dobrymi teologami i wiedzą, o czym mówią.
perfekte oder sehr gute Theologen, die wissen, wovon sie sprechen, ganz klar gesagt worden, dass bestimmte Wünsche dieses synodalen Wegs einfach mit dem katholischen Glauben nicht vereinbar sind.
Jasno powiedzieli, że niektóre oczekiwania drogi synodalnej nie są zgodne z wiarą katolicką.
Można dzisiaj odnieść wrażenie, mimo wszystko, że kardynałowie, biskupi z Kościoła progresywnego, z części Kościoła progresywnej, zabierają głos w tych sprawach najbardziej głośnych dużo częściej niż biskupi chcący chronić tradycyjny depozyt nauczania magisterium wiary. My jesteśmy bardzo wdzięczni księdzu kardynałowi za to, co ksiądz kardynał robi, ale wiemy, że na świecie jest około 6 tysięcy biskupów. Dlaczego tak mało? Dosłownie, nie wiem, na palcach jednej, dwóch rąk można policzyć tych, którzy przeciwstawiają się głośno rewolucji w Kościele. Wiemy, że kardynałowie progresywni potrafią tworzyć grupy na rzecz zmiany nauczania Kościoła i chciałbym zapytać, czy istnieją też takie grupy, czy możemy mieć nadzieję, że istnieją grupy biskupów, które chciałyby w Kościele przeprowadzić kontrrewolucję.
Ja, progressiv und konservativ sind ja an sich keine theologischen Begriffe, das kommt aus der Politik, hat mit uns nichts zu tun.
Progresywny i konserwatywny to nie są pojęcia teologiczne.
Für uns ist maßgebend die Treue
Pochodzą z polityki i nie mają z nami nic wspólnego. Dla nas jest istotna wierność wobec depozycjum fidei, wobec objawienia.
zu dem Depositum Fidei, zu der Offenbarung, wie sie im Glaubensbekenntnis der Kirche dargestellt wird und auch auf den großen Konzilien und auch manche Kathedralentscheidungen der Päpste ganz klar und eindeutig zum Ausdruck gebracht worden ist.
Wobec objawienia tak, jak zostało ono bardzo jasno i jednoznacznie przedstawione w nauczaniu Kościoła na gruncie wielkich soborów i szeregu decyzji papieży ex cathedra.
Ich glaube, viele Bischöfe verstehen eigentlich auch den Gehorsam gegenüber dem Papst falsch.
Wydaje się, że wielu biskupów fałszywie rozumie posłuszeństwo wobec papieża.
Die meinen, dass der Papst ist wie so ein weltlicher Herrscher, der irgendwie so eine Richtung vorgibt, wie früher in der kommunistischen Partei.
Tak jakby papieże byli świeckimi przywódcami, którzy wskazują kierunek, jak wcześniej było to w partii komunistycznej, gdzie też najpierw jeden wskazywał kierunek, potem przychodził drugi, Chruszczow, wcześniej Stalin i tak aż do końca.
Da war halt der die Richtung angegeben, kam der Nächste dran, kam der Chruschtschow dran, da war die Stalin-Linie schon wieder zu Ende. Also man musste als Parteimitglied immer schauen, was kommt von oben, jeweils die neue Richtung.
Więc będąc członkiem partii trzeba było tylko patrzeć, co przychodzi z góry, czekać na ten zawsze nowy kierunek.
Das ist in der Kirche nicht der Fall. Der Papst gibt nicht irgendwie eine subjektive Richtung vor.
W Kościele tak nie jest. Papież nie wyznacza subiektywnego kierunku.
Das hat man mir auch vorgeworfen, dass ich nicht mit der neuen Richtung bin.
Mnie też zarzucano, że nie jestem w zgodzie z nowym kierunkiem.
Der Bischof wird von Christus geweiht.
Biskupa wyświęca Chrystus.
Und jeder Bischof hat eine unmittelbare Beziehung zu Christus und ist ihm verantwortlich in der Darstellung der katholischen Lehre, zusammen mit den anderen Bischöfen, mit dem Papst als Prinzip, sichtbares Prinzip der Einheit der Kirche, der Einheit, aber nicht eine Parteilinie, die irgendwie vorgegeben wird, sondern die Einheit, die von Christus herkommt, die Einheit in Jesus Christus.
Każdy biskup ma bezpośrednią relację do Chrystusa i jest przed Nim odpowiedzialny za głoszenie katolickiej nauki. Razem z innymi biskupami, razem z papieżem, jako z widzialną zasadą jedności Kościoła. Jedności, ale nie linii partyjnej, którą trzeba jakoś określać. Jedności, która pochodzi od Chrystusa.
Das ist die Wahrheit, auf die wir verpflichtet sind.
Jedności w Jezusie Chrystusie. To jest prawda, do której jesteśmy zobowiązani.
Und <clears throat> Zurzeit gibt es, glaube ich, viele Bischöfe, die richtig glauben und denken im katholischen Sinn, die aber auch die Angst haben, vielleicht auch vor den Medien, vor der öffentlichen Meinung, vor der herrschenden Ideologie, die es gibt, die ganze Woke-Ideologie, die mit dieser totalen falschen Anthropologie,
Jest obecnie wielu biskupów, którzy wierzą prawowiernie i mają katolickie myślenie, a którzy jednak może boją się mediów, opinii publicznej, dominującej ideologii, z jej całkowicie fałszywą antropologią, destrukcyjnym obrazem człowieka.
destruktives Menschenbild, desaströses Menschenbild. Aber es ist ungefähr so wie in der arianischen Krise.
To jest mniej więcej tak, jak w czasach kryzysu ariańskiego.
Arius hat eine große Mehrheit hinter sich gehabt, Athanasius war die Minderheit.
Ariusz miał za sobą znaczną większość, Atanazy był w mniejszości.
Die Arianer haben lange Zeit eben auch die kaiserliche Macht hinter sich gehabt.
Arianie mieli przez długi czas po swojej stronie także cesarską.
Heute wird man sagen, die öffentliche Meinung der Medien, das ist damals ungefähr, was die arianisch gesinnten Kaiser hatten.
Dzisiaj można powiedzieć, że opinia publiczna jest tym, czym wówczas byli owi Arianie i cesarz,
Die haben ja auch dann die Nizäner, also die richtigen Katholiken, verfolgt.
którzy prześladowali Niceańczyków, ortodoksyjnych katolików. Atanazy był pięciokrotnie na wygnaniu.
Athanasius fünfmal im Exil. Noch andere sind dann später auch noch zu Märtyrern geworden, umgebracht worden.
Inni później stawali się nawet męczennikami, zabijano ich.
Chrysostomus, auf den der Heilige Vater sich immer bezieht, weil der mal gesagt hat, die Kirche ist Synodos, Synagoge ist Zusammenkunft, hat er mal gesagt, der auch Johannes Chrysostomus ist ja auch verbannt worden, vertrieben worden aus Konstantinopel und ist ganz elend gestorben und viele andere auch.
Chryzostom, na którego powołuje się Ojciec Święty, powiedział, że Kościół jest synodos. Synagoga oznacza wspólne przyjście. Jan Chryzostom został wygnany, wyrzucony z Konstantynopola i zmarł w wielkiej nędzy, tak samo jak i wielu innych, którzy byli prześladowani wewnątrz samego Kościoła.
Man kann auch innerhalb der Kirche verfolgt werden.
Znamy księdza kardynała stosunek do wyników prac niemieckiej drogi synodalnej. Nie wiem, czy ksiądz kardynał zna polską syntezę synodalną. Ona jest diametralnie różna od niemieckiej i od innych kościołów zachodnich, ale według mnie przynajmniej brakuje w niej odniesienia się do tych niebezpiecznych, destrukcyjnych dla nauki Kościoła wątków. Polscy katolicy z polskimi biskupami jakby nie podjęli tego wątku w ogóle. Czy nie żałuje ksiądz kardynał, że i pośród konserwatywnego bądź co bądź Kościoła polskiego nie wyszedł taki głos właśnie podczas tej drogi synodalnej? Czy to może wręcz przeciwnie, nie ma żadnego znaczenia?
Ja, vielleicht haben die Polen etwas Angst, unter dem Generalverdacht zu stehen, sie sind zu konservativ und dann versucht man so einigermaßen die Linie zu halten und aus dem ganzen Schlamassel heil herauszukommen.
Być może Polacy bali się stanąć wobec oskarżenia o to, że są zbyt konserwatywni i próbowali dlatego w pewien sposób zachować linię, by jakoś wydostać się z tego całego rozgardiaszu.
Aber die Polen dürfen nicht in diese Falle hineintappen oder niemand darf in diese Falle hineintappen, dass man so als konservativ bezeichnet wird oder sich selber bezeichnet.
Polacy nie powinni tutaj jednak obawiać się, że będą określani jako konserwatywni. Nie powinni też sami tak siebie określać.
Das haben ja manchmal die Katholiken, die orthodox sind, treten selber in die Falle hinein.
Czasem robią to także ci katolicy, którzy są ortodoksyjni.
Wir haben nicht eine a priorische Richtung, konservativ oder progressiv, eine Option, sondern es gibt nur die eine Möglichkeit, sage ich Ja zu Christus oder Nein.
My nie mamy żadnego a priorycznego ukierunkowania, konserwatywny czy progresywny. To są opcje. Dla nas jest tylko jedna możliwość.
Die, die Nein zu Christus sagen, sind nicht progressiv, sondern die sind ungläubig.
Mówię tak albo nie Chrystusowi.
Wir haben Glauben, Unglauben, der wahre Glaube, der Irrglaube.
Jeżeli mówię Chrystusowi nie, to nie jestem progresywny, ale jestem niewierzący.
Das sind unsere Kategorien.
Mamy tutaj wiarę i niewiarę, prawdziwą wiarę i błędną wiarę.
Und Irenäus von Lyon hat gesagt,
To są nasze kategorie.
gegen die Gnostiker, die zeitgeistig waren,
Ireneusz z Lyonu powiedział przeciwko gnostykom, którzy wówczas byli na czasie: Chrystusa nie można prześcignąć.
Christus kann nicht überwunden werden. Christus ist der Homo novus, er ist der neueste Mensch, er ist der modernste Mensch und er kann nicht überholt werden durch anderes Denken, durch andere Praxis.
To Chrystus jest homo novus, to On jest najnowszym człowiekiem. On jest najbardziej współczesny i nie może zostać prześcignięty przez nowsze myślenie i inną praktykę.
Und wenn man überhaupt davon sprechen will, modern zu sein, dann müssen wir sagen, Christus ist der modernste Mensch.
Jeżeli chce się w ogóle o tym mówić, o byciu nowoczesnym, to właśnie Chrystus jest najbardziej nowoczesnym człowiekiem.
In ihm ist alle Wahrheit schon erfüllt und wir folgen ihm nach. Und wer den Weg Christi geht, der geht den rechten Weg.
W Nim spełniła się cała prawda i ludzie za Nim idą.
Wer mir nachfolgt, wandelt nicht in der Finsternis.
A kto idzie drogą Chrystusa, ten idzie dobrą drogą.
Aber wenn wir Christus nicht nachfolgen, dann gehen wir in der Finsternis des Unglaubens, des Verderbens.
Kto za Nim idzie, nie wpadnie w ciemność, a kto za Nim nie idzie, wpada w ciemność niewiary i potępienia.
Alle Häresien sind letztlich ja auch in Abwegen verirrt und auch die protestantischen Kirchen, die sich von der katholischen Einheit getrennt haben und dann Staatskirchen geworden sind, die sind heute auch nicht blühend in Schweden oder in England und so weiter.
Kościoły protestanckie, które oddzieliły się od jedności katolickiej i stały się kościołami państwowymi, nie rozwijają się dziś dobrze, czy to w Szwecji, czy w Anglii.
Nur wenn man, wie Augustinus sagt, nur wenn man in der Einheit der wahren Kirche bleibt, dann kann es eine Aufwärtsentwicklung und Vorwärtsentwicklung geben.
Jak mówi Augustyn, można rozwijać się tylko wtedy, kiedy jest się w jedności prawdziwego Kościoła.
Das zeigt sich nicht einfach in der Mehrheit.
Tu nie chodzi o większość.
Aber auch in Deutschland haben wir in den letzten 15 Jahren 3 Millionen Katholiken, die sich bewusst von der Kirche trennen.
W Niemczech w ciągu ostatnich 15 lat 3 miliony katolików świadomie oddzieliły się od Kościoła.
1 Million schon in der Zeit, wo Bischof Bätzing der Vorsitzende ist.
1 milion w czasie, kiedy biskup Bätzing był przewodniczącym.
Aber für die ist das eigentlich nochmal Bestätigung ihres Wegs.
Dla nich jest to jednak tylko potwierdzenie ich drogi, bo uważają, że ludzie, tak jak klienci, odchodzą od produktu, który ich rozczarowuje.
Sie meinen, die Leute gehen weg wie Kunden, die vom Produkt enttäuscht sind. Müssen wir das Produkt ändern, kommen die Leute wieder zurück. Die Leute müssen zur Kirche kommen oder bei der Kirche bleiben, deshalb, weil sie an Christus als die Wahrheit glauben, nicht weil sie mit dem Produkt zufrieden sind oder nicht zufrieden sind.
Więc musimy zmienić produkt i ludzie wrócą. Ale ludzie przychodzą do Kościoła i w nim pozostają, bo wierzą w Chrystusa jako prawdę, a nie dlatego, że są zadowoleni albo niezadowoleni produktem.
Das ist keine Kundenwerbung, sondern wir machen Mission für Jesus Christus.
My nie reklamujemy, my prowadzimy misję dla Jezusa Chrystusa.
Er ist allein das Heil der Welt und der Retter der Welt.
On sam jest zbawieniem świata. On jest ratunkiem.
Und jeder Mensch kann sich doch mal einfach die klare Überlegung machen.
Każdy człowiek może po prostu uczciwie się zastanowić, Kto może cię uratować?
Wer kann dich denn retten?
Czy Xi Jinping i politycy cię uratują?
Kann der Xi Jinping, die Politiker, dich retten? Oder der Elon Musk oder der Jeff Bezos, kann der dich retten?
Albo Elon Musk, albo Jeff Bezos cię uratuje?
Wenn es um Leben und Sterben geht, ist nur Christus der Retter der Welt.
Kiedy chodzi o życie i śmierć, tylko Chrystus jest Zbawicielem świata.
Auf Christus allein, auf Gott allein können wir uns im Leben und Sterben verlassen.
W kwestiach życia i śmierci możemy polegać tylko na Chrystusie, tylko na Bogu.
Und deshalb ist Christus allein die Wahrheit.
I dlatego tylko Chrystus jest prawdą.
Und deshalb gehen wir auch in die Kirche.
I dlatego także idziemy do Kościoła.
Nicht, weil wir ein schönes Konzert dort ist, sondern weil Christus das Brot des Lebens ist, der sich uns Menschen schenkt in der Eucharistie, weil wir durch sein Opfer versöhnt sind, in die volle Gemeinschaft mit dem dreifaltigen Gott eingetreten sind.
Nie dlatego, że jest tam piękny koncert, ale że Chrystus jest chlebem życia, który darowuje się nam w Eucharystii. Poprzez Jego ofiarę otrzymaliśmy pojednanie. Wstąpiliśmy w pełną wspólnotę z trójjedynym Bogiem.
W Polsce w sposób szczególny cierpimy, widząc, że rozpoczyna się też ten proces apostazji. Oczywiście on nie jest tak masowy jak w Niemczech i daj Boże, żeby nigdy nie był. Natomiast widzimy też, że atakuje się i w Polsce, i poza Polską coraz częściej osobę, która do Chrystusa wielu Polaków prowadziła, a więc Jana Pawła II. Widzimy proces, który moglibyśmy nazwać dewojtylizacją nauczania moralnego w Kościele. Mówię o pomysłach dotyczących właśnie rodziny, antykoncepcji ostatnio słyszymy z Papieskiej Akademii Życia. A z drugiej strony w Polsce liberalne, ateistyczne media bardzo mocno atakują Jana Pawła II. Ksiądz kardynał bardzo często bywa w Polsce i obserwuje polski Kościół. Jaki jest komentarz księdza kardynała do tego i jakie jest, już kończąc, jakieś przesłanie dla Polaków od księdza kardynała właśnie?
Na, diese Art von Medien ist ja nichts anderes als die Fortsetzung der alten kommunistischen Propaganda gegen die Kirche überhaupt, gegen das Menschenbild, das wir haben, das positive Menschenbild.
Ten rodzaj mediów to nic innego jak kontynuacja starej propagandy komunistycznej przeciwko Kościołowi, przeciwko obrazowi człowieka, bo w Kościele mamy pozytywny obraz człowieka.
Und es geht ja den Kommunisten, geht es eigentlich nur darum, die Menschen zu beherrschen, ihre Ideologie zu unterwerfen.
Komunistom chodziło o to, by opanować człowieka, narzucić swoją ideologię.
Und wir haben ja das gesehen in Polen, was Kommunismus heißt, was in Russland Kommunismus heißt, tatsächlich die Kultur des Todes, wie auch Johannes Paul II.
Widzieliśmy w Polsce, czym jest komunizm. W Rosji komunizm oznaczał rzeczywiście kulturę śmierci.
Sich schon als Student erfahren hat.
Jan Paweł II jako student doświadczył narodowego socjalizmu.
Der Nationalsozialismus ist ja nichts anderes als eine Form des Kommunismus, eine atheistische Ideologie.
Narodowy socjalizm to nic innego jak tylko forma komunizmu. W swojej ateistycznej ideologii Hitler uważał, że Polacy są konserwatywni i dlatego takich nienawidził.
Auch Hitler hat gemeint, die Polen sind konservativ, deshalb hat er sie auch gehasst. Also alle Atheisten,
Wszyscy ateiści, czy to narodowo-socjalistyczni, czy komunistyczni, nienawidzą Kościoła i nienawidzą oczywiście także katolickiej Polski.
nationalsozialistischer, nazimäßiger oder kommunistischer Natur, hassen die Kirche und hassen natürlich auch das katholische Polen. Und jetzt kleiden sie sich in das Gewand.
Teraz przebierają się w szaty progresywizmu, ale w istocie są reakcyjni w stosunku do chrześcijańskiego obrazu człowieka.
Sie sind jetzt irgendwie progressiv, in Wirklichkeit sind sie reaktionär im Verhältnis zum christlichen Menschenbild. Das christliche Ein christliches Menschenbild, das ist fortschrittlich, weil es den Menschen einen echten Fortschritt gewährt, die Vergebung der Sünden, die Erhöhung des Menschen zur Gotteskindschaft, zur Freiheit der Kinder Gottes.
To chrześcijański obraz człowieka jest postępowy, bo zapewnia człowiekowi prawdziwy postęp, przebaczenie grzechów, wyniesienie człowieka do dzieciństwa Bożego.
Die wahre Freiheit wird von Christus vermittelt und nicht von Stalin und seinen Nachkommen oder von all diesen Leuten, die diese atheistischen Ideologien vor sich bringen.
To Chrystus udziela prawdziwej wolności dzieci Bożych, a nie Stalin i jego następcy, czy też wszyscy ludzie związani z ateistyczną ideologią.
Hinter dem Atheismus ist eigentlich ein Verbrechertum.
Za ateizmem kryje się zbrodniczość.
Es sind nicht diese Atheisten einfache Leute oder Gebildete, die jetzt nicht an Gott glauben können aus irgendwelchen Gründen, sondern hier geht es um eine Vernichtungskampagne, die den Glauben zerstören will oder die am Glauben festhalten, die sollen auch physisch zerstört werden, wie es ja auch in Polen und in ganzen Ländern des Ostblocks
Tacy ateiści nie są prostymi czy wykształconymi ludźmi, którzy po prostu nie mogą z jakichś powodów wierzyć w Boga. Tutaj chodzi o kampanię unicestwienia, która chce zniszczyć wiarę oraz tych, którzy trzymają się wiary. W Polsce i we wszystkich krajach bloku wschodniego.
Tausende, ja Millionen Menschen gegeben hat, die wegen ihres Glaubens, auch viele Priester und Bischöfe, die wegen ihres Glaubens ermordet worden sind.
Tysiące, miliony ludzi zostało zamordowanych z powodu swojej wiary, także wielu księży i biskupów.
Und diese Art von Atheismus ist eine mörderische, mörderische Atheismus.
Ten rodzaj ateizmu jest morderczym ateizmem.
Natürlich ist es klar, dass sie damals Johannes Paul II.
To oczywiste, że oni prześladowali wtedy Jana Pawła II i również dzisiaj atakują go jako przedstawiciela zarówno katolickiej Polski, jak i całego Kościoła powszechnego.
Verfolgt haben und ihn jetzt auch als Repräsentanten des katholischen Polens, aber auch der ganzen Weltkirche in besonderer Weise noch einmal verfolgen und sein Andenken zerstören möchten.
Chcą zniszczyć pamięć o nim. Mam nadzieję, że katolicy przejrzą tę grę.
Und ich hoffe auch, dass unsere Katholiken dieses Spiel durchschauen.
Wielu katolików jest naiwnych, poddaje się propagandzie.
Viele Katholiken sind eben auch so naiv, die fallen auf die Propagandasprüche der Kommunisten herein.
To taka propaganda haseł jak u komunistów, którzy mówili, że chcą czegoś dobrego, chcą, żeby robotnikom było lepiej.
Auch damals schon hat man gemeint, die Kommunisten, naja, die wollen vielleicht auch noch was Gutes, die wollen, dass den Arbeitern besser geht.
To my chcemy, żeby robotnikom było lepiej.
Ja, wir wollen, dass den Arbeitern besser geht und die Arbeitsbedingungen wesentlich verbessert werden, dass die Arbeiter teilhaben an dem Gesamterwirtschafteten.
Chcemy skutecznie poprawić warunki pracy, tak by robotnicy mieli udział w tym, co wypracują.
Wir haben die katholische Soziallehre, die hat wirklich einen Fortschritt gebracht.
To katolicka nauka społeczna przyniosła prawdziwy postęp.
Und der Kommunismus hat nur Zerstörung und Vernichtung gebracht.
Komunizm przyniósł tylko zniszczenie i unicestwienie.
Man sieht ja heute noch, Russland ist ja heute noch eine geistige und moralische Wüste, verwüstet durch den Kommunismus.
Rosja wciąż jest duchową i moralną pustynią spustoszoną przez komunizm.
Und auch unsere Katholiken, ich rufe sie einfach dazu auf, nicht einfach diesen vordergründigen Propagandaschein, auf die Propaganda reinzufallen, die eigene Vernunft mal benutzen und nicht einfach nur ein paar Sprüche und dann fällt man drauf herein.
Wzywam katolików po prostu do tego, aby nie ulegali tej powierzchownej propagandzie. Nie można ulegać propagandzie, która odrzuca rozum, a używa tylko pięknych haseł. Nie, trzeba pomyśleć, przyjrzeć się historii i patrzeć, co tak naprawdę się za tym kryje.
Nein, nachdenken, die Geschichte mal betrachten und schauen, was steht eigentlich dahinter.
Z ateistycznych ideologii, jak narodowy socjalizm czy komunizm, nie można przyjąć nic dobrego.
In einer atheistischen Ideologie, wie sie der Kommunismus oder der Nationalsozialismus ist, kann nie etwas Gutes kommen.
Hitler robił u nas propagandę.
Hitler hat bei uns die Propaganda gemacht, es geht um die deutsche Nation, dem ist überhaupt nicht um die deutsche Nation gegangen.
Mówił, że chodzi mu o naród niemiecki, ale tu nie chodziło w ogóle o naród niemiecki. Jemu chodziło tylko o jego własne pragnienie władzy, a naród niemiecki został wykorzystany jako narzędzie.
Es ging ihm nur um seinen Willen zur Macht, zur Herrschaft. Und er hat das deutsche Volk als Instrument benutzt. Aber viele sind drauf reingefallen, weil sie diesen Propagandasprüchen geglaubt haben.
Wielu dało się temu uwieść, bo uwierzyli tym hasłom propagandowym. Nie należy wierzyć propagandzie, trzeba wierzyć Ewangelii.
Nicht Propaganda glauben, dem Evangelium glauben.
Wasza Eminencjo, danke schön für alles, Grüß Gott.
Grüß Gott, Szczęść Boże.